Hej, cześć, witajcie! Jest to trzynasty odcinek serii Żużlowe Podsumowanie Weekendu. Dzisiaj omawiamy razem siedem spotkań z P G Ekstraligi oraz eWinner pierwszej Ligi Żużlowej. Zapraszam oczywiście na moje konto na Instagramie oraz na stronę na Facebooku. Wszystko macie w opisie. Bez przedłużania, lecimy. A Fortis Start Gniezno na własnym terenie pewnie pokonało Unię Tarnów pięćdziesiąt dziewięć do trzydziestu jeden. Jaskółki dobrze zaczęły i na początku spotkania prowadziły. Później jednakże gospodarze odbiły pałeczkę i budowali przewagę. Świetny występ zanotowali wszyscy seniorzy czerwono-czarnych. Oskar Pfeiffer w czterech startach wywalczył płatny komplet punktów. Blisko tego byli także Peter Kildemat i Timo Lahti, lecz ulegli w piętnastym biegu Erneście Kozie. Słabo zaczął Kevin Pfeiffer, lecz szybko się przełożył. Nie najlepszy występ zanotowała formacja młodzieżowa gospodarzy. W zespole gości najlepiej punktował wracający po kontuzji Ernest Koza. Z całą pewnością zawiedli Artur Mroczka i Rohan Tungate. W barwach jaskółek bardzo dobrze pojechali juniorzy. Wszyscy młodzieżowcy zdobyli razem jedenaście punktów i bonus. W drugim meczu eWinner pierwszej ligi żużlowej Celfas Wilki Krosno wygrały z Arged Malesą Ostrów pięćdziesiąt do czterdziestu. W barwach gospodarzy duet liderów stworzyli Tobiasz Musielak i Andrzej Lebiediew, którzy zdobyli po dwucyfrowej ilości punktów. Trudno znaleźć słabe ogniwo formacji seniorskiej Wilków. Juniorka nie najlepiej, która zdobyła razem cztery punkty. Przypomnijmy, że w trakcie spotkania padł także nowy rekord toru. Ustanowił go Andrzej Lebiediew. Zespół gości ciągnął Grzegorz Walasek. Doświadczony zawodnik przywiózł trzynaście punktów z bonusem. W swoich pierwszych czterech startach był niepokonany. Po czasie obudził się także Nikolaj Klint i starał się mu pomagać. Po raz kolejny zawiódł Oliver Bertson. W biało-czerwonych barwach pojawiło się także dużo literek. R O W Rybnik na własnym terenie pokonał Orła Łódź pięćdziesiąt do czterdziestu. Goście pomimo dwóch potężnych osłabień poradzili sobie naprawdę dobrze. Byli skazywani na pożarcie, a przegrali tylko dziesięcioma punktami. W zespole rekinów bardzo dobrze pojechała pierwsza czwórka. Ich punkty zaważyły o końcowym wyniku. Spory pech spotkał Kacpra Tkocza. Młodzieżowiec dwa razy został wykluczony, a raz zanotował upadek. Jego kolega z formacji poradził sobie o wiele lepiej. Mateusz Tudzież łącznie zdobył pięć punktów z bonusem. Na pożarcie nie pozwolił duet Aleksander Łoktajew i Brady Kurtz. Panowie byli liderami swojej drużyny. Pierwszy z nich wywalczył czternaście punktów, a Australijczyk dwanaście z bonusem. Ben Ernst nie przyjął żadnego przeciwnika za plecami.
Abramczyk Polonia Bydgoszcz wczoraj pokonała Zdunek Wybrzeże Gdańsk pięćdziesiąt dziewięć do trzydziestu jeden. W zespole Gryfów powrót po kontuzji zaliczył Grzegorz Zengota. Zengi wrócił w świetnym stylu i zdobył trzynaście punktów. Naprawdę cały zespół Abramczyk Polonii pojechał bardzo dobrze. Gryfy przy okazji zgarnęły trzy punkty do tabeli i bydgoszczanie wciąż są blisko playoffów. Swoją szansę otrzymał nawet Jewgenij Sajdulin, który wskoczył w biegu nominowanym. W zespole gości jechało właściwie tylko trzech zawodników, od których i tak oczekuje się lepszych wyników. Mowa tutaj o Rasmusie Jensenie, Krystianie Pieszczku i Wiktorze Kułakowie. Zdecydowanie zawiódł Jakub Jamróg. Juniorzy bieg młodzieżowy przegrali podwójnie. Swojej szansy nie otrzymał Lukas Fienhage. Tak prezentuje się tabela eWinner pierwszej ligi żużlowej. W pierwszym piątkowym spotkaniu w P G Ekstralidze Motor Lublin wysoko wygrał z Marwis kropka P L Falubazem Zielona Góra. Koziołki zwyciężyły pięćdziesiąt osiem do trzydziestu dwóch. Czyściutki komplet punktów wywalczył Grigori Łaguta. Kolejny raz pojechali bardzo dobrze młodzieżowcy Motoru Lublin. Mikkel Michelsen mógł powtórzyć wyczyn Grigoria Łaguty, lecz zanotował jedną wpadkę. Marwis kropka P L Falubaz po piątym biegu musiał sobie radzić bez Mateja Żagara. Słoweniec po upadku nie był zdolny do dalszej jazdy. Na pewno myszy to mocno osłabiło, ponieważ Żagar zaczął od trójki. jedenaście punktów przywiózł Max Fricke, który nie mógł pokonać ani jednego rywala. Patryk Dudek był najskuteczniejszym Polakiem w zespole gości. Duzers wywalczył osiem oczek. W piątkowy wieczór moje Bermudy Stal Gorzów rozprawiła się na wyjeździe z Eltrox Włókniarzem Częstochowa. Zespół Stanisława Chomskiego zwyciężył pięćdziesiąt jeden do trzydziestu dziewięciu. Kapitalny występ Bartosza Zmarzlika. Polak udowodnił, że jest w top formie i nikt go nie mógł pokonać w sześciu startach. Słabym punktem moje Bermudy Stali Gorzów byli zawodnik U dwadzieścia cztery oraz młodzieżowcy. Drużyna gości miała luki w tych miejscach po raz kolejny. Eltrox Włókniarz Częstochowa długo trzymał wynik pod kontrolą. Przed biegiem trzynastym był jeszcze remis. Dopiero później Lwy przegrały podwójnie trzy wyścigi pod rząd. Ponownie bardzo dobrze zaprezentował się Jakub Miśkowiak. Młodzieżowiec zdobył jedenaście punktów z bonusem. Kibiców Lwów zawiedli Fredrik Lindgren i Bartosz Smektała. Ponownie łącznie zdobyli tylko osiem punktów z dwoma bonusami. W hicie kolejki Fogo Unia Leszno uległa Betard Sparcie Wrocław czterdzieści jeden do czterdziestu dziewięciu. Goście zainkasowali trzy punkty i odbili fotel lidera.
W barwach byków liderem był Emil Sajfutdinow. Jason Doyle starał się pomagać mu jak tylko mógł. Dlatego też w duecie pojechali w czternastym i piętnastym biegu. Od trójki zaczął Janusz Kołodziej, lecz później już było coraz słabiej. Na plus młodzieżowcy, zwłaszcza Damian Ratajczak, który świetnie walczył na trasie. Swojej szansy nie otrzymał Krzysztof Sadurski. W zespole gości liderami byli Maciej Janowski i Artiom Łaguta. To, co wyprawiał Magic na trasie, to także niesamowita rzecz. Zdobyłby płatny komplet punktów, lecz pokonał go Jason Doyle. Tak prezentuje się tabela P G Ekstraligi. Według mnie tytuł M V P weekendu należy się dla Grigorija Łaguty. Rosjanin w meczu z Marvis kropka P L Falubazem Zielona Góra wszedł, zrobił swoje i oddał bieg nominowany juniorowi. Świetna postawa lidera Motoru Lublin. Tytuł niespodzianki weekendu ode mnie wędruje do Grzegorza Zengoty. Zengi po kontuzji wrócił w kapitalnym stylu i od razu widać to na wyniku drużyny. Nie spodziewałem się, że Grzegorz tak dobrze poradzi sobie po przerwie. Najlepszym polskim seniorem weekendu według mnie był oczywiście Bartosz Zmarzlik. Polak w piątek był nie do ścignięcia i po raz kolejny pokazał swoją piekielną moc. Najlepszym zagranicznym seniorem był Grigori Łaguta. Tak jak wcześniej wspomniałem, świetna postawa tego zawodnika. Juniorem weekendu był ponownie Jakub Miśkowiak. Młodzieżowiec Eltrox Włókniarza z trudnym przeciwnikiem zdobył jedenaście punktów z bonusem. Jakub Miśkowiak także zdobył najwięcej punktów w swoim zespole. Dla mnie bieg weekendu to siódmy wyścig w meczu Fogo Unii Leszno z Betard Spartą Wrocław. Niestety nie mogłem znaleźć filmiku z wyczynu Macieja Janowskiego, lecz go krótko opiszę. Gospodarze prowadzili pięć do jednego i Magic najpierw wyprzedził Janusza Kołodzieja. Następnie na czwartym okrążeniu łyknął Emila Sajfutdinowa i przywiózł trzy punkty. Zapraszam oczywiście wszystkich do subskrybowania, lajkowania oraz komentowania ze swoimi sugestiami i odczuciami po kolejnym żużlowym weekendzie. Dziękuję za uwagę i słyszymy się za tydzień. Na razie, cześć!